Cześć, dzień dobry, z tej strony Patrycja Books of You i witam Was w kolejnym filmie na naszym kanale. Bardzo się cieszę, że udało mi się tutaj wymyślić taką łączoną formę, dlatego że będzie i tematyka książkowa, i tematyka lifestyle'owa, jak już widzicie po tytule, dlatego że praktycznie codziennie wstawiam Wam na moje story na Instagramie, na którego Was oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. Wstawiam tam zdjęcia moich śniadanek. To bardzo dużo osób po prostu prosi mnie, żebym ja nagrała albo przepis na to, a to tak naprawdę to nie są jakieś skomplikowane rzeczy, to są albo po prostu jakieś jogurty, albo smoothie bowl. Zobaczycie sami. Prosiliście, więc ja tutaj wychodzę z moją inicjatywą i robię Wam po prostu tydzień śniadań. Większość z nich będzie się nadawała też do szkoły, pokażę też niektóre takie przepisy. Jeszcze tutaj takiego food contentu głównie na tym kanale nie było, także po roku praktycznie jego istnienia, tak, po roku, przyszedł na to święty czas. A oprócz tego, żeby było książkowo i też jesiennie, bo mamy wrzesień, więc oficjalnie zaczął się rok szkolny i jesień zaraz się zacznie i mam nadzieję, że będzie bardzo ładna w tym roku. Przychodzę do Was z TBR-em na tą porę roku, czyli z książkami, które po prostu chciałabym przeczytać do końca tego roku kalendarzowego. 7 tytułów książek, które będę Wam przedstawiać na przemian. Także zapraszam Was do oglądania. Oczywiście przypominam o zostawieniu łapek w górę. Jeśli chcecie, macie jakieś pytania lub chcecie się czymś podzielić, to oczywiście komentujcie na dole. Pierwszą książką, którą na pewno przeczytam, to jest wręcz pewne i właśnie dzisiaj, 7 września ma premierę, jest Malibu Rising Taylor Jenkins Reid, czyli Malibu Płonie. Wydawane oczywiście u nas w Polsce przez Czwartą Stronę. I tak się cieszę, że to u nas wychodzi. Ja już to tutaj powtarzałam niejednokrotnie, ale tak się cieszę, bo nie wiem, czy wiecie, ale ta książka w ogóle ma pewne connection, czyli no połączenie i z Siedmiu Mężów Evelyn Hugo i z Daisy Jones and the Six. I to nie jest jakieś duże połączenie, absolutnie nie myślcie sobie, że to jest kontynuacja jakiejkolwiek z tych historii. Naprawdę, naprawdę, naprawdę moim zdaniem będzie miała tak samo świetny vibe jak pozostałe książki Taylor i będzie warta przeczytania, dlatego no ja ją muszę przeczytać. Wydawana i w twardej oprawie z obwolutą, co jest po prostu najśliczniejszym wydaniem, jakie moim zdaniem może być. I też w miękkiej, jeśli jesteście zwolennikiem tej, więc ja po prostu na razie nie wiem za dużo, bo ja też nie lubię sobie spoilerować książek poprzez opisy. Ja często po prostu nie czytam opisów i kupuję daną książkę albo z polecenia kogoś, albo po prostu jak wiem, że no to jest na przykład autorka, którą jestem w stanie przeczytać w ciemno.
Akcja tej książki dzieje się w sierpniu 1983 roku i to są jedne po prostu z najlepszych lat, w których może się dziać akcja danej książki. I swear. I mam nadzieję, że w ogóle zrobią film na podstawie Malibu Rising. To by było dobre. No i właśnie mamy imprezę Niny Rivy, która jest córką Micka Rivy, który był jednym z mężów Evelyn Hugo i to jest właśnie połączenie z tą akurat książką. I to jest bardzo ciekawy zabieg ogólnie. Nina jest surferką, supermodelką, więc ona na pewno jest sławna na całe Malibu, a jej bracia też są sławni, jak możecie się domyślić. Każde z rodzeństwa ma jakieś tajemnice. Sama Nina jest dosyć sceptycznie nastawiona do imprezy, bo porzucił ją mąż, też jakiś słynny gościu. Ona po prostu nie chce być w tym centrum uwagi i w ten pewnie wieczór okaże się tam bardzo dużo. No ja Wam nie powiem jeszcze <laughs> co, bo sama nie wiem. To będzie dobre. Kolejną książką, którą bardzo bym chciała teraz przeczytać, a właściwie zrobić jej reread, i to jest jedyny reread, który tutaj dałam, z racji tego, że to jest patronat. <laughs> Muszę po prostu, jak przyjdzie do mnie ta książka, czyli Długo i Szczęśliwie, The Charm Offensive, zrobić jej reread i ją zaadnotować, bo nawet jak ją czytałam w e-booku, to ja zaznaczałam tam po prostu w tym pliku fragmenty niektóre na kolorowo, pomimo tego, że no jakby nic mi to prawie nie dało, to i tak ja po prostu nie mogę. To takie szybkie wtrącenie, ale ja ją muszę przeczytać.
Generalnie przepis na naleśniki, które ja robię, jest bardzo prosty, bo zazwyczaj wszystko robię na oko. Na początku dodałam tutaj szklankę mąki, czyli około 250 gram, potem szklankę mleka, czyli też około 250 ml. Na to wszystko daję jedno jajko. Tak naprawdę to potem, w zależności od tego, jak to ciasto po prostu wyjdzie, kiedy je mieszam. Czasami dosypuję mąki, czasami dolewam mleka, więc ciężko jest mi tutaj podać proporcje, ale myślę, że w opisie Wam napiszę tak jak powinno być. Około jedna łyżeczka proszku do pieczenia. Potem kroję połowę banana. Można go tak naprawdę rozkroić widelcem albo po prostu pokroić na takie drobne kawałeczki i potem przy mieszaniu wszystko tak naprawdę rozgniatamy. Jeśli będziecie mieszać mikserem, co bardziej Wam polecam, tylko po prostu jak ja się spieszę, to nigdy nie rozkładam miksera i mieszam to wszystko łyżką, ale mikserem ten banan jeszcze lepiej się rozpadnie. No i potem nagrzewamy sobie patelnię. Musi być dosyć dobrze rozgrzana i musimy sobie przygotować jeszcze na to wszystko jakąś przykrywkę, bo po prostu te pancake'i wychodzą tak szybciej. Z takiego ciasta oczywiście możecie też zrobić takie duże naleśniki na całą patelnię, ale ja tutaj akurat stwierdziłam, że dobra, robię małe pancakes.
I nie martwcie się, jeśli te początkowe będą Wam wychodziły takie jakby płaskie, nie takie jak powinny być pancake'i, bo zawsze zanim ta patelnia się dobrze rozgrzeje i zanim to ciasto tak naprawdę tak sobie jeszcze trochę poleży, to te pancakes będą wychodziły trochę inne. A potem już im dalej, tym one są bardziej takie fluffy. Ogólnie jeśli chcecie uzyskać taki puszysty efekt, którego ja tutaj no zbytnio nie mam, to można jeszcze dodać trochę wody gazowanej. Wtedy one będą bardziej puszyste i takie, wiecie, napompowane, ale wiadomo, jak dodajecie wody, no to trochę mniej mleka, żeby te proporcje nie były jakieś zaburzone. O, i tutaj dalej wylewamy na patelnię i ja akurat żałuję, że nie mam takiej malutkiej patelni, na której można robić pancake'i, w sensie, że ona ma takie dziurki, bo one wtedy wychodzą równe, a tutaj jak widać, no każdy mi praktycznie wyszedł inaczej, ale to nie zmienia faktu, że i tak układam je tutaj w takie dwa słupki, nie wiem jak to nazwać, tak żeby po prostu się nie przewracało, bo zaraz będziemy je smarować i przekładać, bo tutaj już pokazuję sposób, jak ja to po prostu nakładam na talerz, że wygląda to tak, jak wygląda zawsze na moich story na Instagramie. Przekładam tutaj akurat na przemian jogurtem, takim Monte, który był po prostu mały, więc stwierdziłam, że go zużyję. No i dżemem, ja zawsze jem naleśniki z dżemem. Tutaj akurat miałam truskawkowy i na przemian smaruję. Oczywiście trzeba uważać, żeby ta cała wieżyczka tak jakby się nie przewróciła, bo potem jak te naleśniki są posmarowane, to po prostu one się bardzo ślizgają. Ale myślę, że nie wychodzi to źle. O, i na górę potem nakładam jeszcze resztki tego jogurtu, trochę dżemu. Tak naprawdę można użyć dosłownie czego tylko chcecie. Możecie je posmarować nutellą, jeszcze jakimś innym jogurtem, możecie dać więcej owocków. Ja akurat miałam tylko banana, więc właśnie resztki z tego banana, który dawałam do środka ciasta zużyłam też tutaj na górę. Posypuję takimi płatkami, które są z orzechami chyba jeszcze. A i tutaj jeszcze daję wiórki kokosowe. No i tak prezentuje się efekt końcowy. Zawsze moje naleśniki na słońcu tak ładnie wyglądają. Akurat te wyszły mi serio dobre, więc polecam Wam, naprawdę.
Co już mam w papierze, czyli Korytarz Kości, drugi tom z tej serii od Victorii Schwab o CD.
Ja nie wiem, jak się czyta imię tej <laughs> 12-letniej dziewczynki. Pierwszy tom czytałam do filmu, który też już jest na kanale i to jest ten film nasz wspólny z Asią, gdy czytamy książki właśnie z naszego stosiku nieprzeczytanych <laughs> książek. Więc tutaj spoiler, przeczytałam pierwszy tom, no i oczywiście muszę dokończyć tą trylogię, bo wyszedł też już trzeci, ale go nie mam. Także one trafiają na mój TBR. W pierwszym tomie był nawiedzony przez duchy Edynburg, a tutaj mamy Paryż, więc myślę, że też będzie bardzo fajny vibe i one na jesień się nadają idealnie.
Kolejny przepis to smoothie bowl, do którego potrzebujemy oczywiście jakieś mrożone owoce. Ja tutaj akurat mam truskawki i daję ich około garść. Tak naprawdę to, nie wiem, zależy, jaki macie blender, bo trzeba to wszystko zblendować. I najlepiej trochę odczekać, aż te truskawki się rozmrożą, dolać potem dosłownie kapkę wody i jeśli chcecie, to łyżkę jogurtu, obojętnie czy naturalny, czy jakiś smakowy, to praktycznie nie ma różnicy, tutaj bardziej chodzi o konsystencję tego. Tutaj dodaję jeszcze banana. Tak naprawdę można dodać dosłownie jakiekolwiek owoce zmrożone, nie wiem, jeszcze są jakieś brzoskwinie, czy jakieś tam borówki, jagody, zależy też od sezonu. Wszystko blenduję, żeby to miało taką smooth konsystencję dosyć i wylewam sobie do miseczki. Potem kroję banana, bo tutaj już będę to wszystko ozdabiać. I ja właśnie zazwyczaj daję na górę jeszcze te same owocki, które dałam do środka. Tutaj też daję borówki, układam. Wysypuję sobie znowu płatki, tą taką granolę z orzechami tam, w sumie to nie wiem, <laughs> co w nich jest, ale są dobre. I posypuję oczywiście jeszcze wiórkami kokosowymi. No i tutaj jeszcze zrobiłam sobie do tego gofry, bo ja smoothie bowle robię jeść z jakimś jeszcze pieczywem, albo z croissantem, albo właśnie z czymś takim typu gofry. Oczywiście mi się za bardzo spiekły i je przyjarałam, ale nieważne, zjadłam, były dobre. I tak prezentuje się efekt końcowy. Smoothie bowl oczywiście jest taki, wiecie, dosyć wodny, ale nie może być za wodny.
Dużo osób na jesień czyta kryminały i pomimo tego, że ja nie jestem fanką tego gatunku i kryminałów nie czytam, to jest jedna książka, którą muszę przeczytać jeszcze w tym roku, bo jak nie, to Pola mnie prawdopodobnie zabije. I jest to I nie było już nikogo, które dostałam właśnie od dziewczyn też na urodziny w tej papierowej wersji. Nigdy jeszcze nie czytałam nic od Agaty Christie, ale obiecuję Wam też, że to się zmieni, bo ja już od dłuższego czasu chcę bardzo przeczytać tą książkę, właśnie odkąd Pola ją czytała w maratonie i tak jej się spodobała. Wiem, że nie wszystkie kryminały Christie są właśnie jakieś takie powalające. To jest podobno ten jeden z lepszych, także myślę, że warto. Cały myk tutaj jest w tym, że mamy chyba 10 osób na wyspie i One po kolei zaczynają ginąć i wśród nich jest morderca i po prostu my do samego końca, tak jak bohaterowie, nie wiemy, kto jest tym mordercą i myślę, że to zakończenie jest naprawdę zaskakujące. Ja pewnie też dobrze nie obstawię, <laughs> tak coś czuję, bo ja nie jestem dobra w kryminałach, ale jestem tego bardzo ciekawa. Czas na kontynuowanie kolejnej serii, czyli Shatter Me Dotyku Julii. I mam w planach na pewno Sekret Julii, czyli kolejny tom. Nie czytałam jeszcze nawet opisu, bo ja nie chcę sobie po prostu spoilerować tego, co tam się będzie działo, ale poprzedni tom się skończył na tyle dynamicznie i z takim dosyć otwartym zakończeniem, że w tej serii się jeszcze tyle wydarzy, że ją po prostu trzeba czytać dalej i mam nadzieję, że niedługo Winidia ogłosi, kiedy wydaje pierwszy tom we wznowieniu.
I teraz moje najszybsze śniadanie ever, czyli po prostu aesthetic jogurcik, jak to na Instagramie mówimy. Wystarczy po prostu przełożyć jogurt do jakiejś innej miski. Ja nie jem jogurtu normalnie z opakowania, ja go sobie muszę ładnie przyozdobić. Zawsze go jem z owockami i tutaj akurat miałam jogobellę po prostu jagodową i zrobiłam ją z borówkami i czekoladą i tam tymi innymi dodatkami, ale tak naprawdę ja nieraz robię skyr, nieraz robię po prostu jogurt naturalny z dżemem i z płatkami. Tutaj posiekałam czekoladę i daję ją po prostu na górę. Oprócz tego płatki, na dno tej miseczki też dałam płatki, żeby było ich po prostu więcej. No i standardowo wiórki kokosowe.
W papierze mam jeszcze jedną książkę, którą chcę Wam tutaj przedstawić i jest to To właśnie my, Adama Silvery, którego... Oj! <laughs> Adama Silvery i Becky Albertalli, zapomniałam, że to jest ich duet autorski. Chciałabym naprawdę wrócić do tej historii. Myślałam, że w ogóle premiera tego drugiego tomu jakoś tak bardziej będzie nagłośniona i dużo osób się na to rzuci, bo jednak ten pierwszy, czyli A jeśli to my, był bardzo popularny w 2020, kiedy on wyszedł, czy nawet troszkę wcześniej i czytali go dosłownie wszyscy. Jest mi trochę przykro, że era już tak trochę na tych autorów, w sensie no na Silverę i Becky też, już tak trochę przeszła, bo to są ci autorzy, od których ja zaczynałam swoją przygodę z Bookstagramem i też w sumie z czytaniem takich young adultowych książek, więc trochę mi przykro, bo one naprawdę zasługują na to przeczytanie. No w sensie tutaj nie będę mówić w ciemno, bo w sumie może mi się ten drugi tom nie spodobać, ale pierwszy był cudny. To będzie pewnie taka książka, która swoją fabułą odciągnie mnie od natłoku nauki na biochemię w trzeciej klasie. Ja to już po prostu wiem, że tak <laughs> będzie. To są jeden z tych historii, które wiecie, wyczytacie i jesteście na tyle zaangażowani w tych bohaterów, że żyjecie ich problemami, a nie swoimi i po prostu macie niektóre rzeczy z głowy. Mam też w ogóle nadzieję, że na te wszystkie książki w nowym roku szkolnym będę miała czas. Bo wiecie, że ja lubię sobie dużo obowiązków na głowę narzucać, a potem z czasem ciężko, no ale zobaczymy, jak to będzie. Pamiętajcie, żeby być pozytywnie nastawionym.
Kolejne śniadanko to owsianka, którą znalazłam na koncie z przepisami od Sary Cwaliny, Sara Plant Based, jeśli ktoś jest zainteresowany. I tutaj dajemy po prostu płatki owsiane znowu do blendera, miksera, jak zwał, tak zwał. Pół banana do tego. Rozgniatamy i tak to się wszystko razem zblenduje. Tych płatków owsianych dałam mniej więcej pół szklanki, tyle mi tego wyszło. Potem dajemy pół szklanki mleka. Ja chyba dałam tutaj dwie duże łyżki jogurtu, ale tutaj też te proporcje musicie zobaczyć po zblendowaniu. I wszystko to gotujemy. Ja tak naprawdę jeszcze zawsze owsiankę gotuję trochę z dodatkiem wody, bo jeśli robicie na samym mleku, to ona jest potem taka zbyt klejąca, więc ja tutaj polecam jeszcze do tego dodać jednak trochę tej wody. I nakładamy wszystko do miski, mieszając jakby ze sobą. Ta owsianka naprawdę wyszła dobra, przez to, że te płatki były zblendowane, to wszystko się jakoś tak lepiej po prostu ze sobą wymieszało i była trochę bardziej klejąca, niż bym chciała, dlatego po prostu nałożyłam sobie tutaj więcej jogurtu. Potem takiego kremu z pierników, tak jakby to jest jak masło orzechowe, czekolada, banan, wiadomo, te wszystkie dodatki co zawsze, wiórki kokosowe i trochę jeszcze dżemu, bo brakowało mi tutaj czerwonego koloru po prostu. I tak się finalnie prezentuje. Posypałam jeszcze wszystko tym cynamonem.
Stwierdziłam, że pokażę Wam tutaj jeszcze jedną książkę i będzie to Maybe Someday od Colleen Hoover, którą również dostałam od dziewczyn i nie spodziewałam się od nich takiego wyboru i zastanawiam się why? Mi Hopeless od Hoover podobało się, Slammed też było w miarę, bo ja jeszcze czytałam, zanim wydawnictwo WAP wznowiło, a tutaj Maybe Someday nawet nigdy nie czytałam opisu. Kto by się spodziewał, Patrycja? Ale podoba mi się jedna rzecz, którą wiem o tej książce, że tutaj jest motyw piosenek i muzyki, a ja lubię motyw muzyki w książkach i nawet tutaj z tyłu odkryłam, że jako dodatek są właśnie teksty piosenek. Ja lubię takie coś, takie dodatki. To jest zawsze kreatywne, więc też tak samo jak w przypadku To właśnie my, jak Wam tutaj przed chwilą mówiłam, jak będę miała kryzys szkolny i będę się musiała od czegoś odciągnąć myślami, to po to sięgnę.
Ostatni przepis w dzisiejszym odcinku to owsianka na zimno, którą zawsze przygotowuję sobie dzień wcześniej do szkoły i tak z tym właśnie trzeba zrobić. Po prostu sypiemy trochę płatków owsianych do danego naczynia i mieszamy je z jogurtem. Ja tutaj daję tak mniej więcej pół szklanki tych płatków, ale nie wiem, ile to jest dokładnie gram. Mieszam z jednym opakowaniem jogurtu, tak żeby po prostu wszystkie te płatki były pokryte tym jogurtem. Trzeba to po prostu dokładnie wymieszać i daję do tego mleko. Tak zostawiamy na noc i rano wszystko powinno być już gotowe.
I ostatnią książką na moim TBR-ze jest Czarny Flaming, który też jakoś teraz ma chyba premierę, jeśli nie jestem pewna ogólnie, ale jest to Patronat i Kondzia Ling Ling Book, którego bardzo pozdrawiam, i Antka Antek Czytam, którego też pewnie znacie i oni mnie zmusili do tego. <laughs> Ja to muszę przeczytać przez nich tak naprawdę. Nie no, tak serio to też ona ma bardzo dobre opinie i przez krytyków i ogólnie wszystkich, że jest ważną książką. Ja o niej nie wiem praktycznie nic, wiem tylko tyle, że główny bohater to chyba Michael? I'm not sure. No będzie pewnie ważna. Mam nadzieję, że mi się spodoba i tutaj w tym przypadku nie jestem Wam w stanie nic więcej o niej powiedzieć. Więc mój TBR się prezentuje dosyć solidnie, patrząc na to, że ja teraz w wakacje czytałam maksymalnie, nie wiem, 8 książek na miesiąc, to jesienią, kiedy zaczyna się rok szkolny, to będą maksymalnie 2 książki miesięcznie, no ale tak jak mówiłam, bądźmy dobrej myśli, dam radę to przeczytać. Dam radę. Dobrze, i oczywiście mam nadzieję, że śniadanka Wam się tutaj w tym filmie podobały, że skorzystacie z jakichś przepisów, możecie napisać, który Wam się spodobał najbardziej i czy chcecie kolejne części tego, tylko właśnie bym to musiała łączyć z takimi innymi formami, bo chyba jako osobny film to się nie do końca nada, nie jestem pewna. Więc życzę Wam też powodzenia w tym nowym roku szkolnym, bo to jest właściwie tutaj taki mój pierwszy film we wrześniu. Nieważne w jakiej jesteście klasie, na pewno sobie dacie radę. Ja jakby mam wrażenie, że już w drugiej klasie tyle przeciwności losu przeżyłam. A właśnie, jeśli chcecie sobie posłuchać o biochemii i ogólnie o liceum, to odsyłam Was też do mojego filmu Rok na biochemię, który nagrywałam właśnie na zakończenie i mam wrażenie w ogóle, jakby to było wczoraj. Jezus, czas tak szybko leci. Odsyłam Was też na TikToka, bo założyłam niedawno, bardzo spontanicznie, ale założyłam, więc możecie zaobserwować. Pamiętajcie, żeby nie siedzieć za dużo na TikToku i nie marnować czasu. W sensie wiecie, ja teraz na przykład nawet przy czytaniu i myślę, że przy nauce będę robić to samo, ja na moim telefonie włączam tryb fokus, żeby nie przychodziły mi żadne powiadomienia, bo to tak rozprasza, że to jest naprawdę, a jak włączycie już TikToka, to jesteście tam w stanie po prostu spędzić godziny. Także taka mała rada ode mnie. Dobra, bo już za dużo tego tutaj wszystkiego. Dziękuję za oglądanie i życzę Wam miłego dnia, nocy, anyway, powodzonka w szkole, pa pa.